Zapraszam Was do nowego odcinka DOBRZEDOBRANE, w którym dobieramy wino do jedzenia. Jesteśmy w restauracji L'Entre Villes, która znajduje się w Sopocie. Chodźcie, zobaczycie, jak jest w środku. Chciałyśmy Wam pokazać wnętrze, dlatego jesteśmy w restauracji przed jej otwarciem. Że nie zdziwcie się, że jest pusto, ale koniecznie musicie zobaczyć te wnętrza. Piękne kolory, piękny design. A tam jest oranżeria, w której również odbywają się imprezy. A tutaj zobaczcie, zastawa, kolory. Myślę, że gratka dla wszystkich, którzy lubią też nacieszyć oko tym, jak wygląda wnętrze. Jesteśmy w restauracji L'Entre Villes, w której mamy trochę inne zadanie. Stwierdziłyśmy, że ta restauracja jest tak elegancka, jest tu tak pięknie, mamy taki świetny wybór win, zresztą zaraz pokażemy Wam kartę, że tutaj dobierzemy wino idealne do dania i naszym zadaniem będzie wybrać lepiej, czyli czy ja, czy też Kinga wybierzemy wino w lepszy sposób. Wybrałam przystawkę, ponieważ z Kingą wymyśliłyśmy sobie, że dzisiaj zaczniemy właśnie od przystawek, szczególnie, że bardzo zainteresowały nas one w menu.
Słuchajcie, ja wybrałam również przystawkę.
Looking at hourglass, I see I'm not breathing gas. Coming to the head, I feel you at last.
Okej, proszę bardzo, dla pani foie gras ze spumą kokosową i musem słonego karmelu.
Dziękuję.
A dla pani burrata z kawiorem z balsamico. Życzę smacznego.
Dziękujemy. I co? Trzeba rozparcelować na części pierwsze to danie, żebyśmy po prostu wiedziały, jak najlepiej tutaj dobrać wino. No to co, zaczynamy. Tutaj mamy foie gras. Ono jest dosyć słone, ale również tłuste i słodkawe. Mamy tu też mus. Spróbowałam go i ten mus jest kokosowy. Kolejny mus tutaj. To jest jakiś cytruski i taka tropikalne rzeczy. Mamy malinę. Jeszcze jeden mus.
I orzeszki. To jest bardzo słodkie. I tutaj mamy orzeszki, także tutaj takie tropikalne, słone, słodkie, bardzo oleiste smaki.
Wybrałam również przystawkę i um, co my tutaj mamy? Mamy ser burrata, mamy pomidory malinowe, mamy jakąś szynkę dojrzewającą. Wygląda, pachnie nieźle i pod spodem, na samym dole mamy pesto, chyba bazyliowe. Mhm, pesto bazyliowe. Do tego musimy dobrać jakieś wino.
U mnie takie klasyczne połączenie, uwaga, to tak naprawdę są słodkie wina, tak?
Mhm.
Zwykle są to wina właśnie Sauternes.
Mhm.
Musicie wiedzieć, że to jest takie klasyczne połączenie do właśnie foie gras. Ta mm, tropikalność tego dania przemawia do mnie, by wybrać do niego trochę inne wino. Myślę o Gewurztraminerze. Mm, zaraz wytłumaczę Wam dlaczego. On jest bardzo mm, tropikalny, jest bardzo oleisty, ma w sobie mm, bardzo dużo owoców tropikalnych, ale też jest świeży e, i też miękki. Ta e, malina tutaj, myślę, że ona z tą miękkością będzie świetnie grała. Także myślę, że to połączenie będzie bardzo fajne.
Mam już kartę win w ręku, dlatego że ja nie jestem tak genialna jak Ola, muszę sobie pomagać czasami. Do burraty, do dojrzewającej szynki, do świeżych pomidorów myślę, że dobre by było wino świeże, również oleiste, takie z nutami tropikalnymi. Może Sauvignon Blanc? Myślę, że to Sauvignon Blanc najlepsze będzie z Francji. To będzie, mój wybór to będzie Sancerre, dlatego że mimo że danie jest włoskie, w połączeniu z Francją będzie smakowało wyśmienicie. Co wybrałaś?
Dobra, Kinga. Ja dobrałam tutaj Gewurztraminera Elbeldine.
Mhm.
Myślę, że będzie świetnie pasował, ale będziesz musiała mi uwierzyć na słowo, bo podobno nie jadasz za bardzo takich mięs.
Bardzo nie jadam takich mięs.
<laughs> Musisz wiedzieć też, że takim klasycznym połączeniem jest do foie gras Sauternes, ale tutaj nie chcemy iść w takie schematy. Wybrałam coś innego, również z delikatną słodyczą, ale bardziej wytrawne trochę wino.
Ja natomiast wybrałam Sancerre Petit Moreau, rocznik dwa tysiące osiemnasty.
Mogę dać Ci spróbować, czy pasuje.
<laughs> Ja chętnie spróbuję. Um, bo Kinga, skoro powiedziałaś, że jesteś takim sommelierem, jaki rocznik również masz wina, to ja Ci się pochwalę, że mam dwa tysiące szesnasty rok. <laughs> To co?
To co? Zaczynamy od jedzenia czy od picia?
Jedzenie i picie jednocześnie. Ciekawa jestem tego połączenia.
Smacznego.
Smacznego. Biorę kawałek tutaj foie gras i zmieszam z tymi właśnie musami, które tu mam, bo jestem bardzo ciekawa tych, połączenia tych wszystkich smaków.
Właśnie tutaj też mam.
Mm. Mm, pycha. Mm. Moje połączenie bardzo fajne.
Mi też chyba wyszło.
Chociaż powiem Ci, że chyba jednak moje wino jest za bardzo mm, tutaj świeże.
Mhm.
I ta kwasowość troszeczkę zabija mi e, smak mojego dania.
Bardzo proszę, zajrzyj do mojego talerza w takim razie.
Jestem bardzo ciekawa. Nie mamy dzisiaj arbitra, ale myślę, że same jesteśmy w stanie również sobie poradzić. Mm. Delikatnie oleiste, świeże, tak samo jak Twoje danie. Myślę, że dzisiaj wygrałaś, Kinga. Ale to co, może opowiedzmy coś o winach, które mamy tutaj. Jak wiecie, ja do swojego dania wybrałam Gewurztraminera Elbeldine. Jest to Gewurztraminer jak... Gewurztraminer to szczep, tak jakby powiedzmy sobie o tym, e, który możecie kojarzyć z tego, że jest to dużo zapachu e, liczi, e, czy też różanych takich e, elementów i również one w zapachu właśnie są wyczuwalne. To jest takie charakterystyczne dla tego szczepu. E, ale co również ważne, owoce tropikalne w winokompasie, czyli nasza oleistość. E, jest też świeżość e, w tym winie, ale również sporo miękkości, miękkości upieczonych owoców, trochę suszonych owoców. Także bardzo rozbudowany, bardzo kolorowy wino Kompas i właśnie w ten sposób możecie rozpoznać, że wino jest bardzo wysokiej jakości, duża intensywność właśnie kolorów w winokompasie. Z kolei Kinga wybrała Sancerre. Sancerre jest to wino zrobione ze szczepu Sauvignon Blanc. Tutaj mamy Sancerre Patrice Moreau, które pochodzi z Francji, z Doliny Loary. I cóż, to wino jest takim, wiecie, moim konikiem. Uwielbiam takie wina. To wino ma w sobie mineralność, ma sporo świeżości takiej cytrusowej.
Mm. Ale też fajną oleistość. Mm, tutaj właśnie owoce tropikalne, ale uwaga, w nosie również delikatna masłowość, czyli właśnie to, co ja lubię. Ale okazuje się, że Kinga również.
Jaką mamy puentę z dzisiejszego dnia?
Puenta z dzisiejszego dnia jest taka, że może nie powinniśmy kombinować za bardzo ze standardami. Jeżeli dobry, po prostu, czyli jeżeli coś klasycznie e, pije się do danego dania, no to skorzystajmy z tej wiedzy wielu lat i pokoleń e, wyborów.
Czyli czasem schemat jest...
A szczególnie muszę Ci podpowiedzieć taką, takiego winnego tipa. Jeżeli chcesz dobrze dobrać wino do jedzenia, to po prostu sprawdź, z jakiego regionu pochodzi, bo zazwyczaj jedzenie z danego regionu pasuje po prostu do wina z tego regionu.
No. Tak szczególnie jak u mnie Francja z Włochami dzisiaj.
To akurat mniej, ale tutaj spokojnie mogłabyś również dobrać e, wina właśnie włoskie do takiego dania i e, jeżeli byśmy sprawdziły tylko, skąd jest burrata, to na pewno wino z tego regionu będzie świetnie pasować do Twojej przystawki.
Ale to jest dla mnie bardzo fajna informacja, bardzo ważna informacja jako laika, dlatego że jeżeli kompletnie nie wiem, co mam zrobić, ale wiem, że danie mam z Włoch, po prostu szukam skąd.
Na przykład. Skąd? I jakie wino tam się produkuje? Na sto procent będzie pasować. Po prostu to jest najprostsza e, wiedza na świecie. No, jeżeli tu się robi wino i tu się robi potrawę, one powinny do siebie po prostu pasować. I tyle.
To co, jedziemy teraz dalej.
Dalej.